Kiedy Jezus spotyka uczniów, pyta się ich, czego szukacie? Myślę, że to pytanie jest do ciebie i do mnie gdzieś skierowane, czego szukasz, idąc za Bogiem albo, albo chcąc iść za Bogiem. I oni odpowiadają, gdzie mieszkasz? Chcemy poznać e, miejsce, w którym żyjesz, chcemy zobaczyć, jak ty żyjesz. Jezus mówi, chodźcie, a zobaczycie. I myślę, że my czasami mamy różne pytania do Boga. Czemu tak się dzieje w moim życiu? Czemu jest tak, a nie inaczej? Właśnie to jest to pytanie, czego my szukamy. Czy szukamy Boga, czy szukamy po prostu spełnienia naszych zechcianek? Myślę, że jeżeli mamy wiele pytań do Boga, to jeżeli zaczniemy z Nim przebywać, to znajdziemy te odpowiedzi. Zatem życzę Wam odnalezienia odpowiedzi, więc życzę Wam przebywania z Bogiem dobrego.